Matura próbna 2024. Grudzień 2023. Matematyka, poziom podstawowy. Zadanie numer 26. Objętość ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa 384. Wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa tworzy z płaszczyzną podstawy kąt o mierze alfa taki, że tangens alfa jest równy 4/3. Zobacz rysunek. Oblicz wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa. Kąt alfa rzeczywiście mamy pokazany na rysunku podanym z treścią zadania. Dodajmy kilka oznaczeń. Wysokość całego ostrosłupa oznaczmy wielką literą H. Wysokość ściany bocznej, tej po prawej stronie, oznaczymy małą literą H. To właśnie długość tej wysokości, czyli małe h, mamy obliczyć. W podstawie ostrosłupa mamy kwadrat, bo nasza bryła jest prawidłowa. Długości boków tego kwadratu oznaczmy małą literą A. Zauważmy od razu, że najkrótszy bok trójkąta wpisanego w ten nasz ostrosłup ma długość połowy A. To dlatego, że bryła jest prawidłowa, a punkt, przy którym mamy kąt prosty w trójkącie, leży na przecięciu przekątnych podstawy. Potrzebujemy teraz jakiegoś równania, w którym będzie występowała długość ściany bocznej. Dla trójkąta prostokątnego najbardziej oczywiste równanie wynika z twierdzenia Pitagorasa. Możemy to zapisać jako wielkie H do potęgi drugiej plus a dzielone przez 2 do potęgi drugiej równe małe h do potęgi drugiej. Żeby obliczyć małe h, potrzebujemy w takim razie długości wysokości ostrosłupa i długości boku podstawy. Musimy przy tym wykorzystać informacje podane w treści zadania. Zacznijmy od informacji o tangensie. Ponieważ kąt alfa występuje w trójkącie prostokątnym, to możemy skorzystać z definicji tangensa. U nas tangens alfa to będzie wielkie H dzielone przez A przez 2. Odpowiedni wzór dla trójkąta prostokątnego można znaleźć w tablicach matematycznych. Zamiast tangensa alfa podstawiamy teraz ułamek 4/3. Pomnóżmy teraz obydwie strony tego równania przez a dzielone przez 2. Po wymnożeniu dostaniemy wielkie H równe 2/3 a. Ta zależność za chwilę będzie potrzebna.
Przechodzimy teraz do drugiej informacji podanej w treści zadania, to znaczy do objętości. Zapiszmy wzór na objętość naszej bryły. Dla każdego ostrosłupa objętość to 1/3 razy długość wysokości takiego ostrosłupa razy pole powierzchni podstawy. W naszej bryle w podstawie mamy kwadrat, którego pole możemy policzyć po prostu jako a do potęgi drugiej. Objętość ostrosłupa to w takim razie 1/3 razy wielkie H razy a do potęgi drugiej. Zamiast h wstawimy tutaj to, co przed chwilą policzyliśmy z tangensa, czyli 2/3 a. Mnożymy ułamki i mnożymy wyrażenia z a. Dostajemy więc wzór na objętość naszego ostrosłupa 2/9 razy a do potęgi trzeciej. To wszystko musi być równe 384. Możemy stąd teraz policzyć małe a. Obydwie strony równania mnożymy przez 9 i dzielimy przez 2. Dostajemy a do potęgi trzeciej równe 1728. Ponieważ a jest długością odcinka, to musi być dodatnie i z tej otrzymanej liczby bierzemy po prostu pierwiastek trzeciego stopnia. Dostajemy a równe 12. Wracamy teraz do równania, które otrzymaliśmy z tangensa kąta alfa. Skoro a wynosi 12, to h to 2/3 razy 12, czyli 8. Wracamy teraz do równania z twierdzenia Pitagorasa i podstawiamy otrzymane przed chwilą wartości. Długość wysokości ściany bocznej to będzie pierwiastek z 8 do potęgi drugiej plus 12 przez 2, czyli 6 do potęgi drugiej. Mamy 64 plus 36, czyli 100, no i pierwiastek ze 100 równy 10. Ostatecznie wysokość ściany bocznej ma długość 10. Zadanie numer 27. E-dowód ma zapisany na pierwszej stronie specjalny sześciocyfrowy numer, który zabezpiecza go przed odczytaniem danych przez osoby nieuprawnione. Oblicz, ile jest wszystkich sześciocyfrowych numerów o różnych cyfrach spełniających warunek. Trzy pierwsze cyfry są kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego o różnicy -3.
Zajmiemy się najpierw tymi trzema pierwszymi cyframi. Powiedzmy, że na pierwsze miejsce wybierzemy cyfrę 9. Jeżeli kolejne dwa miejsca to mają być wyrazy ciągu o różnicy minus 3, to znaczy, że mają wartości 6 i 3. Po prostu odejmujemy 3 od poprzedniej wartości. Jakie są jeszcze inne możliwości? Jeżeli rozpoczniemy od cyfry 8, to dalej mamy 5 i 2. I jeszcze 7, 4 i 1 oraz 6, 3 i 0. Gdybyśmy rozpoczęli od cyfry 5, to na trzecim miejscu musielibyśmy wstawić liczbę minus 1. Ale to już nie jest cyfra, czyli takiego ciągu nie możemy wykorzystać. Wynika stąd, że na pierwszych trzech miejscach możemy postawić cyfry należące do czterech różnych ciągów. Mamy więc cztery zestawy pierwszych trzech cyfr. Zaczniemy teraz zliczać liczbę sześciocyfrowych numerów. Wiemy już, że mamy cztery możliwości, jeżeli chodzi o miejsca od pierwszego do trzeciego. Jeżeli chodzi o miejsce czwarte, to skoro wykorzystaliśmy już trzy cyfry, to na to miejsce pozostało nam 10 minus 3, czyli 7 cyfr do wyboru. W takim razie liczbę 4, która oznacza możliwości obsadzenia pierwszych trzech miejsc, mnożymy jeszcze przez liczbę 7, która oznacza liczbę cyfr do wyboru na czwarte miejsce. Dochodzimy teraz do piątego miejsca naszego sześciocyfrowego numeru. Na tym etapie pozostało nam już tylko 10 minus 4, czyli 6 cyfr do wyboru. Bo na pierwsze trzy miejsca zużyliśmy 3 cyfry, a na czwarte miejsce jedną. Łączną liczbę sześciocyfrowych numerów mnożymy przez 6. No i wreszcie dla szóstego, ostatniego miejsca pozostało nam 10 minus 5, czyli 5 cyfr do wyboru. Naszą liczbę sześciocyfrowych numerów mnożymy jeszcze przez 5. Żeby podać ostateczny wynik, wykonujemy mnożenie 4 razy 7 razy 6 razy 5, co jest równe 840. Oznacza to, że sześciocyfrowych numerów spełniających warunek określony w zadaniu jest 840.
Zadanie numer 28. Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma nieco inną liczbę oczek. Od jednego oczka do 6 oczek. Mamy określić prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że iloczyn liczb wyrzuconych oczek jest liczbą nieparzystą. Przypomnę, że prawdopodobieństwo obliczamy jako liczbę pożądanych wyników dzielonych przez liczbę wszystkich możliwych wyników. Kiedy rzucamy kostką sześcienną, to jeden rzut może się skończyć jednym z 6 możliwych wyników, bo mamy 6 liczb oczek na każdej ścianie kostki. Skoro rzucamy dwa razy, to liczbę wszystkich możliwych wyników obliczamy jako 6 razy 6, co jest równe 36. Zastanówmy się teraz nad pożądanymi wynikami rzutów. Nieparzysty iloczyn, czyli wynik mnożenia obydwu rzutów, dostaniemy wtedy, gdy pierwszy i drugi rzut będą miały nieparzystą liczbę oczek. To dlatego, że jeżeli w mnożeniu mamy jakąkolwiek liczbę parzystą, to wynik jest zawsze parzysty. W przedziale od 1 do 6 oczek mamy trzy liczby nieparzyste: 1, 3 i 5. I tylko takie liczby powinniśmy wyrzucić. W takim razie liczba pożądanych wyników w jednym rzucie wynosi 3. Ponieważ rzucamy dwukrotnie, to liczba wszystkich pożądanych wyników jest równa 3 razy 3, czyli 9. Ostatecznie prawdopodobieństwo zdarzenia opisanego w treści zadania jest równe 9 dzielone przez 36, co dalej jest równe 1/4. Pasuje to do odpowiedzi C.